Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Tylko Słowo. Przeżywamy dziś drugą niedzielę wielkanocną, zwaną Niedzielą Miłosierdzia. Pan Jezus ukazuje się jako zmartwychwstały swoim uczniom. Przychodzi do nich, którzy byli zamknięci. Pokazuje im swoje ręce, przebity bok i pierwszymi słowami, które mówi do nich, jest: pokój wam. Chrystus, Książę Pokoju, który obdarza nas pokojem. Następnie kieruje do nich słowa: jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Zatem każdy z jego uczniów jest misjonarzem, jest osobą posłaną, by innym głosił tę prawdę o Panu Jezusie Chrystusie. Ja i ty, każdy ma świadczyć, być osobą, aniołem posłanym innym ludziom, by tę prawdę o zmartwychwstaniu Chrystusa nieść, rozpowszechniać. Bardzo ciekawe jest trzecie polecenie, trzecie z tych słów Chrystusa. Weźmijcie Ducha Świętego, którym grzechy odpuścicie, są odpuszczone, którym zatrzymacie, są zatrzymane. Nieprawdopodobne, że z tych wszystkich najważniejszych słów, które Pan Jezus mówi, a więc o pokoju, o tym, by głosić, stać się misjonarzem, mówi w końcu o odpuszczeniu grzechów. Jakie to jest kluczowe i fundamentalne w naszej wierze. To rozróżnienie, że jest grzech i cnota. Grzech jest zły, a cnota jest dobra. Tak naprawdę to jest motor, sprężyna napędzająca moralność, etykę, napędzająca wzrost społeczny, by wziąć Ducha Świętego oraz by tym darem odpuszczenia grzechów żyć, by się doskonalić, by wzrastać ku Bogu. Zatem w tak ważnym dniu, jakim jest Niedziela Miłosierdzia, pada pytanie o twój progres wewnętrzny. Czy korzystasz z sakramentu pokuty i pojednania? Czy faktycznie starasz się odwracać od zła, a zwracać ku dobru?
Z tymi pytaniami na kanwie dzisiejszej niedzieli pozostawiam, życząc szczęścia, pokoju i dobra, które faktycznie i jedynie najpełniej można odnaleźć jedynie w zmartwychwstałym. Szczęść Boże.
And our gold is not enough.